Siemanko widzowie! Otóż wbijajcie na serwa, serwer odpalony. Tylko prosiłbym, abyście byli mądrzy i dobrzy. E, poczekajcie, tylko szybko pokażę wam I P serwera. Wpi- E, bo wcześniej, widzowie, się Aternos spalił. I się spalił. Więc wbijajcie na serwa Sigma Polska Aternos Me. Nie pytajcie, czemu Aternos zwalony jest serwer. E, wbijajcie na serwa e, S V I P, jak start, patrzcie. Wchodzicie na serwa. I uwaga! Patrzcie na to. Kurde, może jak się wczytać. Patrzcie, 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 wgapcie się. I patrzcie, trzy. No kurde, niech to się załaduje szybciej. Ładuj się! A puu! Ty kurde, ktoś tu grał. No i patrzcie, no i Sigma, patrzcie. Już was tepają, macie na start, widzowie. Kurde. Macie na start S V I P-a, jak widzicie. Kurde. Na start, jak widzicie, S V I P. Jak widzicie, wbijajcie na serwer Sigma Polska Aternos kropka me. Aternos się palił, ale żyjemy, au!